Ej, dobra Wojtek, a teraz ci powiem ciekawostkę, nie? Powiem ci w chuj ciekawostkę teraz. I teraz mnie słuchaj. Yy, a, o dwóch, dwie, dwie rzeczy ci powiem. Yy, mimo tego, że mnie tak wychujałeś, nie? Yy, to mieliśmy podpisaną w GOATS Sofii. Mimo tego, że mnie pomówiliście, po prostu ją puściłem. Poprosiłeś, ej, żeby jednak Sofii była bez kontraktu, bo yy, mieliśmy Sofii podpisaną pod GOATS, więc tam by oddawała dwadzieścia procent czy coś. Ja powiedziałem, dobra Sofii, biegnij, jesteś wolna. E, ale druga ważna rzecz. Wojtek kiedyś robił odcinek z Danym Bilzerianem. I ja jestem ciekawy właśnie, co Wojtek odpowie na to. Obiecałeś, Wojtek, że zablurujecie ściankę. Że ty to, bo ty popełniłeś błąd, nie sprawdziłeś prawa i Goatsi by dostali po dupie, gdyby opublikowali odcinek z, ze ścianką reklamową tych epetów, bo to jest zakazane ustawowo. I, ob- i obiecałeś, że znajdziesz firmę i ich opłacisz, nie? Ze swoich pieniędzy prywatnych miałeś ich opłacić, bo to był twój błąd. No i oni wyblurowali i później mieli wyblurować drugi odcinek, ale coś tam jakoś nie przesyłali i tak dalej. I w wakacje, kiedy się Goatsi y, znowu wzięli za ten odcinek yy, i, zaczę- i powiedziałem, żeby za- znowu znaleźli tą firmę, firmę i zablurowali, to mi operator odpisał, że skontaktował się z tą firmą, ale od kilku miesięcy oni nie zrobili drugiego odcinka, bo jest nieuregulowana faktura za pierwszy odcinek. I czy to jest prawda, Wojtku? Bo ja za ciebie zapłaciłem. Żeby nie było kurwa wstydu, nie? Skoro ty im nie zapłaciłeś, to ja zapłaciłem. I teraz pytanie, czy to jest prawda, czy ta firma mnie oszukała? Czy tym ludziom, którzy zablurowali tą ściankę w pierwszym odcinku, nie zapłaciłeś tych kilku tysięcy za tą ich robotę? Czy mnie oszukali? Słucham.
No.
Odpowiada? Dobra, oglądamy.
Cenzurę. Przecież zapłaciłem. Smopuś. Maleństwo. A co on mówi?
Ja ci tylko zadaję pytanie, bo być może ten gość mnie oszukał, nie? Mam wiadomości, kurwa. Wysyłam ci w tym momencie, Wojtku, wiadomości. <clears throat> My za ciebie zabuliliśmy normalnie, nie?
Przecież zapłaciliśmy za tę fakturę normalnie. To firma była profesjonalna, zablurowała. Jak Sylwek mówisz, nie zapłaciłem? Nie, niemożliwe. Przecież on... Przecież to...
Co? Jak Sylwek jest nieuregulowana faktura? Co on gada? Chłopie, przecież ja, za, Sylwek, zapłaciliśmy za to.
Ale spokojnie, gościu, jeżeli zapłaciliście, to znaczy, że ta firma mnie oszukała, bo ta firma mi powiedziała, że nie zapłaciłeś. Dlatego ci, ci nie oskarżyłem, tylko ci zadałem pytanie, czy to jest prawda.
Co? Zobacz, przecież ja mam maila, jak przecież człowiek napisał, że ma drugi odcinek i jest gotowy. Powiedział, że on w każdej chwili jest gotowy, żeby zaplonować. Sylwester, to ty nie wiesz, co się dzieje z twoimi pieniędzmi chyba, bo to z konta spółkowego zostało przelane.
Aha, no to kurwa zajebiście.
Jezus, co jest? Czemu takie bzdury? Czemu to powiedziałeś, stary? Sylwester, mam wyciąg z konta. Smupuś, normalnie, normalnie zapłaciliśmy tej firmie pieniądze za tą usługę. Sylwester. I,
Wojtku, spokojnie, powiedziałem, że albo ty im nie zapłaciłeś, albo firma nas oszukała. Dlatego wyciągnij teraz, kurwa, zamiast pierdolić i krzyczeć, yy, dowód, że im zapłaciłeś, bo wychodzi na to, że wzięli podwójnie pieniądze. Ale coś mi się, kurwa, wydaje, że tu jeszcze może być plot twist.
I jeszcze ta firma odpisała, mam maila, gdzie, ta, gdzie oni piszą, że są gotowi, tylko dajcie sygnał i robimy drugi odcinek. Po co? Po co on to powiedział? Czemu kłamie? Nie rozumiem tego.
I właśnie to jest problem z Wojtkiem Golą, nie? Że on słyszy tylko to, co chce. Ja mam codziennie właśnie takie z nim rozmowy, że czegoś nie powiedziałem, a on mówi, że a, pomówiłeś mnie.
Zapłaciliśmy, ta, ta firma... Okej. Tak, nie, zapłacone jest, okej. Myślałem, że ty mnie osądzasz, że ja nie zapłaciłem. Zapłaciliśmy, zapłaciliśmy Sylwester, spokojnie. Firma napisała, że jest y, gotowa, y, jest gotowa do realizacji drugiego odcinka cenzurowania. A jeżeli firma cię oszukała, no to dziwne, bo to by było dziwne. Ale dziwne, dziwne rzeczy. Wątpię, żeby cię oszukała ta firma, bo mi napisali, że, że normalnie są gotowi do cenzurowania drugiego tego, drugiego odcinka. Najkochańszy piesek na świecie.
Wysyłam ci teraz yy, screena, co mi ta firma napisała.
No ja wiem. Nie no, ja zapłaciłem spokojnie.
Chociaż nie, inaczej zrobimy. Yy, pokaż dowód. Bo ja nie mam właśnie dostępu do konta, nie? Ale to też ciekawe, że Wojtek miał to opłacić ze swoich pieniędzy. Twierdzi, że opłacił z Goatsowych, a firma twierdzi, że nie dostała. Jestem ciekawy, jak to się wyjaśni. Regard, witamy wśród wilków. Bo tam w waszej pierwszej edycji tego blura parę miesięcy temu Wojtek nie opłacił. Zgadza się? Hej, zgadza się. Daj znać, jakie dane wystawić faktura. <clears throat> Więc albo no ktoś tu ściemia, nie? Pytanie kto? Czy firma, czy Wojtek?
To jest nasza spółka wspólna, nie?
Ciekawe, ciekawe, czy, czy ta firma mnie oszukała, czy, czy po prostu Wojtek zapomniał, bo oczywiście na pewno to nie było w złej wierze, nie?
Włączę sobie Sylwka w tle. Kurde, tyle się kłócić, słuchajcie, to jest koszmar, nie?
Ciekawi mnie to, bo się zastanawiałem nad tym kilka miesięcy.
Ja nie odpowiadałem naprawdę długo, bo ja w Sylwestra nie chciałem wchodzić w żadną dyskusję. Cicho, bo ile można? Mm. Tak, znajdź to. To jest spokojnie.
Po prostu wpisujesz w wyszukiwarkę nazwy firmy.
Mm-hmm. Jak to się Dan Bilzerian? Dan Bilzerian. Mm-hmm. Mm-hmm. Nie, nie będzie plot twistu, bo ja... Mm, ja akurat...
Luz, kurwa. To, na, to dobrze. Ale to znaczy, że będę musiał z tą firmą gadać.
Tylko znajdź to teraz.
No kurwa, wpisz nazwę firmy.
Normalnie
Nazwę firmy wpisz. Nazwę firmy.
sobie pisałem ym, o tym, o... Jakim...
Luz, kurwa. To na to dobrze. Ale to znaczy, że musiał z tą firmą gadać.
No, musisz pogadać sobie, że ciebie kurde
Ale Wojtku, jeszcze nie dałeś tego potwierdzenia.
oszukali yy, i powiedzieli, że jest niezapłacone.
No kurwa, wpisz nazwę firmy. Nazwę firmy wpisz. Nazwę firmy.
Chłopie, jakby mam pamiętać nazwę firmy, jak to było i kiedy to było? Rok temu? Półtora roku temu? Rok temu. Mm. Muszę maila znaleźć w ogóle. Poczekamy sobie. Zadaj kolejne pytanie w międzyczasie, jak ja będę szukał.
Przelew puszcza, ale ja będę chciał potwierdzenie takie, wiesz, legitne, nie? <laughs>
Daj kolejne pytanie sobie w międzyczasie, bo to może potrwać.
Nie, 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 ja chętnie poczekam na to.
Szukali, zaraz ci dam.
Na spokojnie.
Powiedzieli, że jest niezapłacone. Chłopie, jakby mam pamiętać nazwę firmy, jak to było i kiedy to było? Rok temu? Półtora roku temu? Muszę przez połowę przelewu przelecieć teraz, nie? Ale kwotę pamiętam mniej więcej. Poczekamy sobie. Zadaj kolejne pytanie w międzyczasie, jak ja będę szukał.
A ja nie wiem, czemu on nie wejdzie na maila, nie, nie sprawdzi nazwy tej firmy i tak dalej i nie wpisze tej firmy. O co tu chodzi? Wszedłby na maila, wpisałby, nie wiem, blur, albo wpisałby słowo Dan Bilzerian, by mu wyskoczyły maile, gdzie mówił o słowie Dan Bilzerian, albo nawet Bilzerian. Nie wiem. Teraz kumam, czemu te gołcy kurwa tak szły. Puszcza, ale ja będę chciał potwierdzenie.
Nie, przelew nie puszczam, tylko szukam tej firmy.
Nie, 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 ja chętnie poczekam na to. Na spokojnie.
Jaki to mógł być miesiąc? Jest dwa tysiące dwudziesty piąty. Kiedy Dana nagrywaliśmy, widzowie? Napiszcie mniej więcej, kiedy Dana nagrywaliśmy.
Nie wiem, kurwa, no gołcy <laughs> raptem istniały trzy cztery miesiące. <clears throat> Na pewno przed październikiem. Może wrzesień, może sierpień. Ewentualnie lipiec. <laughs>
dwa tysiące dwudziesty piąty. Kiedy dane nagrywaliśmy, widzowie? Napiszcie mi, kiedy dane nagrywaliśmy.
Nie wiem, kurwa, no GOATS
Kurde, nie wiem, jak teraz to zrobić, żeby...
trzy cztery miesiące.
Mm.
Dobra, uznajmy, że zapłacone, żeby nie było za tętno dwieście czy coś. Chuj tam, ja zapłaciłem. Nie trzeba szukać.
Na pewno przed październikiem.
Ojejku.
Ewentualnie lipiec.
No, mam wszystko. Kurde, nie wiem, jak teraz to zrobić, żeby...
Dobra, uznajmy, że zapłacone, żeby nie było za tętno dwieście czy coś.
Nie, nie, spokojnie.
Chuj tam, ja zapłaciłem. Nie trzeba szukać. Ojejku.
To jest...
Dobra, uznajmy, że zapłacone, żeby nie było za tętno dwieście.
Nie, nie, spokojnie.
Ojejku.
Jeszcze robili nawet tutaj dla mnie coś. Yy, o, wpiszę tak.
Ale dostałeś wiadomość, tak? Ci wysłałem na Messengerze, że napisali, że niezapłacone. Dostałeś to, tak? O, o.
Kurwa, nie mogę to znaleźć, słuchajcie. Jeszcze robili nawet tutaj dla mnie coś.
<laughs> Dobra, Wojtek, ja chyba znalazłem. <laughs> Nie, poczekaj. Ale dostałeś wiadomość, tak? Ci wysłałem na Messengerze, że...
Teraz zobaczę. Dostałem od wiadomość, ale... Czekaj. No przecież oni na stówę mieli zapłacone. Nie było sytuacji, żebyśmy nikomu nie zapłacili.
Kurwa, jak przecież co miesiąc zalegaliśmy, kurwa.
Czy powiedz jeszcze podwykonawcy Sylwester?
Dobra, Wojtek, ja chyba znalazłem. Nie, poczekaj.
Więc wiadomo, ale nie było sytuacji, żebyśmy nikomu nie zapłacili.
Kurwa, jak przecież co miesiąc zalegaliśmy, kurwa.
Czy cały czas raz Sylwester? No zalegaliśmy, jak nie robiłeś, albo nie robiliśmy razem pożyczek przez dłuższy czas, to zalegaliśmy z Sylwestrem, ale zapłaciliśmy wszystko.
Dobra, ja znalazłem to potwierdzenie przelewu.
I to zobacz, ile dokładaliśmy pieniędzy.
Jest tutaj, tylko...
Dokładaliśmy po kilkadziesiąt tysięcy każdy z nas.
Cichaj. Cich, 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 cich.
Miesięcznie pożyczek robił.
Tutaj zablurowałem yy, dane firmy. Tutaj jest netto, V A T i tu brutto.
Każdy z nas. Zarówno ty i ja. I byliśmy fair. I wynajmowaliśmy dom, do którego dokładaliśmy po kilkadziesiąt tysięcy, słuchajcie. Po kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i na pracowników.
Dobra, ja znalazłem to potwierdzenie przelewu.
I to zobacz, ile dokładaliśmy pieniędzy.
Jest tutaj.
Dokładaliśmy
I Wojtek patrzy, czy prawdziwe.
kilkadziesiąt tysięcy.
Kurwa, wygląda legitnie. Ale jak to? Przecież Sylwek nie miał dostępu do konta. Jak on znalazł ten przelew? O Boże. Tutaj za dane firmy. Nie, co, coś nie gra z tym przelewem. Coś nie gra.
Każdy z nas, zarówno ty i ja, byliśmy fair.
Rozumiem.
I wynajmowaliśmy dom, do którego dokładaliśmy po
Co on powiedział? Nie rozumiem.
kilkadziesiąt tysięcy, słuchajcie. Każdy z nas, zarówno ty i ja, byliśmy fair.
Rozumiem. <laughs> Nie rozumiem.
I wynajmowaliśmy dom, do którego dokładaliśmy po kilkadziesiąt tysięcy, słuchajcie.
O Jezu. Boże.
Kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i na pracowników. No i to prawda.
No.
No naprawdę. I też Sylwester, i też Sylwester akurat, akurat za to mega pro...
Wojtek patrzy, czy prawdziwe.
A, a to na przykład jak było opłacanie za rachunki, no to opłacał.
Kurwa, wygląda legitnie. Ale jak to? Przecież Sylwek nie miał dostępu do konta. Jak on znalazł ten przelew?
Zajebiste potwierdzenie przelewu, Sylwester. W każdym, w każdym razie, yy, w każdym razie
O Boże. No dobra, ale jest ten przelew wykonany, czy nie jest? Bo ja muszę wiedzieć, czy ta firma mi powiedziała ściemę, czy to ty powiedziałeś ściemę, nie? Chciałbym wiedzieć.
akurat Sylwester, jeżeli chodzi o te, te pożyczki, to spoko było, nie?
<laughs> Nie, co, coś nie gra z tym przelewem. Coś nie gra.
Ile można, kurwa, ja i tak to, i tak to znajdę.
Co on powiedział? Nie rozumiem?
I tak znajdę zaraz.
<laughs> Nie rozumiem. O Jezu. Boże.
Dobra, luz, no jeżeli zapomniałeś, no to zapomniałeś, nie? Ale wiesz, tak się kurwa... No ale okej, może, może to ta firma mnie wychujała. Natomiast no, kurwa, czemu to